Cześć kochani. Teraz taka mała aktualizacja tego stanu rozmnażania budlei Dawida. Więc w marcu wykonywaliśmy cięcie budlei. Pokażę teraz, jak ona wygląda obecnie. Oto jest budleja. Widzicie, prawie osiągnęła swój poprzedni wzrost. Teraz ma powyżej metra wysokości. Kwiatostanów jeszcze nie wypuszcza, więc prawdopodobnie jeszcze trochę podrośnie. No i zakwitnie na tym. Prawie nie widać w ogóle, gdzie ona była cięta i dość regularny taki formę utworzyła, więc jak widzicie, cięcie było wykonane dobrze i no i po prostu dzięki temu możemy bardziej, nieco bardziej kontrolować ten wzrost roślin, no i też takie bardziej ujednolicone kwitnienie, ponieważ wszystkie pędy taką samą ilość składników odżywczych będą dostawać i wszystkie pędy są mniej więcej tej samej wielkości, więc dużo, dużo lepiej to będzie wyglądało w czasie kwitnienia. Zresztą sami zobaczymy później. A jeżeli chodzi o same sadzonki, no to było nieco problemów z nimi. Tu możecie zobaczyć, jak kwitnie pięknie. Ta właśnie sadzonka, no kiedy ona? Trzy miesiące mają, z tego co się orientuję. Ta najlepiej się w sumie przyjęła. Tu jeszcze druga się jest, która się dość dobrze przyjęła, ale niestety no mieliśmy trochę problemów. W sumie przeżyło raz, dwa, trzy, cztery, tu piąta, taka ledwo żywa, tu była też taka szósta, i jeszcze kilka w sumie było, ale niestety przyszły ślimaki, jak zwykle plaga i po prostu niczego na zewnątrz nie można trzymać, bo one wszystko zjadają. Zobaczcie tutaj na e, tu hortensję też mam, po prostu cała jest objedzona. I, I gdyby nie to, że ja tu zacząłem przychodzić raz na parę dni i wybierać te ślimaki, które tutaj wszystko to wżerają, to po prostu masakra. Nie wiem, czy cokolwiek by z tego zostało. Dobra, więc jeżeli chodzi o takie moje wnioski z, z tego rozmnażania budlei, zobaczcie, jaki piękny kwiat wypuściła, naprawdę. No to powiem wam, że pierwszą połowę tych sadzonek straciłem w tym okresie, kiedy w marcu, między marcem a majem trzymałem te rośliny w domu. No i w sumie po prostu raz zapomniałem przyjść tam podlać raz na ten, nie wiem, tydzień i po prostu przyszedłem i wszystkie liście opadnięte były. No i potem właśnie po podlaniu już tego połowa niestety się nie podniosła. No i jedyne, co tu mogę zaproponować, to właśnie jakieś takie pojemniki pod doniczkami, takie duże może pojemniki foliowe, takie, takie leje jakby można tworzyć, powiedzmy wyłożone folią, do których wkładamy doniczki. No i po prostu, żeby w tych foliach tam się wilgoć zbierała, a nie odpływała cały czas z tych doniczek podziurawionych od spodu. Myślę, że to mogłoby ograniczyć właśnie tą stratę wody, no i ewentualne przesuszenie roślin.
No. No i w sumie tyle z moich wniosków. No i też potem należy patrzeć, czy te rośliny nie są zjadane przez jakieś owady, no bo tu kolejne szkody właśnie przez te ślimaki wynikły. Ale koniec końców, podsumowując, jestem zadowolony z tego. Gdybym sam dopatrzył tego dużo lepiej, to myślę, że przeżyłoby dwa, dwa razy więcej tych sadzonek, a w sumie posadziłem ich, niech tylko policzę. No to tu mamy po osiem dziewięć sztuk sadzonek w tej do-, w każdej donicy, więc z dwudziestu pięciu, sześciu tam, yy, sadzonek przeżyło nam pięć. No myślę, że straciliśmy drugą połowę przez z własnej winy, a trzecia połowa, jeżeli taka istnieje, to przez ślimaki została zjedzona. No więc pozdrawiam. No i zapraszam Was do kolejnych filmików, również do eksperymentowania w ogrodzie. Życzę Wam powodzenia w takim rozmnażaniu domowym. Fajna zabawa, cieszy, jak coś się właśnie uda rozmnożyć. Trochę smuci strata, no ale takie już jest życie. Jeszcze Wam mogę przykład pokazać. Tutaj rozmnażam czosnek ozdobny. I zobaczcie, <laughs> tu po prostu tu było prawie tyle samo tych czosnków, co tutaj, ale ślimak tu wszedł i po prostu nie widziałem go. W ogóle nie spodziewałem się, że do donicy mi jakiś wejdzie ślimak i po prostu zaczynał ubywać mi po, nie wiem, po, po dziesięć dziennie takich właśnie łodyżek i po prostu pewnego dnia przychodzę, patrzę, a tam ślimak i sobie zjada to. I po prostu doszczętnie wszystko do zera wyjadł. Po prostu wszystko niweczą te, te oślizgłe stwory. No, tyle na dziś, dziękuję, pozdrawiam.